Witam. No, po dłuższej przerwie zapraszam na prezentację baraństwa drogowego. A już miałem nadzieję, że te baranki i owieczki zapadły w jakiś dłuższy sen, no ale to widocznie zostali pobudzeni ze snu letniego. No niedawno robiłem film o takich ogólnie o barankach. No teraz wracamy do tematu baranków drogowych. Mówiłem, że jest mnóstwo agresji. No i tutaj kolejne przykłady, że to wszystko się potwierdza. No nie wiem, czy zostali pobudzeni tamtą krwawą niedzielą niedawną. To się działo 17 we wtorek października 2023, koło południa. Mi się nie chce tych baranków na policję zgłaszać, bo ta nasza policja, te nasze sądy to też są takie, jakie są. Adekwatne do tego całego baraństwa. No natomiast jeżeli jakiś policjant czy prokurator no, obejrzy ten film, no to tutaj powinien zareagować. Dobra, zaczynamy od tej scenki no, tradycyjnej. Zaraz się tu baraństwo będzie czepiało. No bo te baranki mają taką swoją filozofię, że według której jeżeli uznają, że ktoś złamał przepis drogowy, no to ich upoważnia do łamania przepisów też drogowych, czy tam w ogóle przepisów, a wręcz do zabicia tego kogoś. A więc ja tutaj tak no, pytam się baranki. No tu jest, ja tu widzę linię przerywaną, no jeżeli się zjedzie na linię, przekroczy tą linię przerywaną, wjedzie się tutaj na ten lewy pas, no i potem się wróci, gdy się skończy ta linia ciągła, to czy tu został złamany jakiś przepis? Proszę mi wskazać, jeżeli został złamany, to który przepis w ten sposób został złamany. No to tak trochę bardziej poważnie. No to uważacie, baranki, że lepiej by było się tu przeciskać między tymi samochodami stojącymi. No bo oczywiście no nie po to ktoś jedzie rowerem, żeby stać w kolejce razem z samochodami, razem z tirami. Po to się jedzie rowerem czy motocyklem, żeby się po prostu nie stać w korkach. Chociaż no są tacy tam agregaci, co stoją w tych korkach, mimo że <laughs> jadą rowerem czy motocyklem, no ale to już jest oddzielna kwestia. Dobra, puszczamy scenkę.
No i mamy tutaj trąbienie, nie wiadomo dlaczego, no to trzeba się było zatrzymać, zapytać panią, z jakiego powodu trąbi.
O co chodzi?
No to trąbi się w mieście z powodu, jeżeli tylko i wyłącznie wolno trąbić, jeżeli grozi bezpośrednie niebezpieczeństwo. No nie wiem, co to znaczy bezpośrednie w tym wypadku, no ale no ja bym to rozumiał tak, że po prostu no to trąbienie ma zapobiec jakiejś tam stłuczce, jakiejś kolizji. No i w żadnym innym wypadku nie wolno trąbić, no więc trzeba się zapytać, jakie tutaj niebezpieczeństwo. No jeżeli się nie widzi żadnego niebezpieczeństwa, no być może się czegoś nie wie, no to trzeba się zapytać tego trąbiącego, dlaczego trąbi. No dlatego tutaj trzeba było się zatrzymać i spróbować się dowiedzieć, o co chodzi.
O co chodzi, kurwa? Kurwa,
O, to w ten sposób baranki informują, jakie niebezpieczeństwo grozi. No przypuszczam, że chodzi jak zwykle o to, że po prostu ostrzegają przed samymi sobą. No bo są po prostu ich obecność na drodze jest niebezpieczna dla innych i po prostu w ten sposób ostrzegają. No ale no, tego nie wiadomo, no, trzeba było się zatrzymać i chociaż spróbować dowiedzieć, bo być może akurat przyczyna mogła być inna. Zaraz się dowiemy, jaki był powód. No pani tak się spieszyła, że przez to swoje trąbienie nie zdążyła na zielone. I przy okazji tam cały rząd, czy tam dwa rzędy innych samochodów też nie zdążyło.
No z jakiego powodu trąbisz? Z jakiego powodu trąbisz?
Ale nie ma drogi rowerowej, no gdzie na
No to cóż, to jak nie ma drogi rowerowej, no to jadę jezdnią, no to jest pani zna przepisy?
Błagam cię, pod ciężarówkami.
A to gdzie mam jeździć? Po polu czy po czym mam jeździć?
No widocznie trzeba tak, bo nie jest zrobione jeszcze.
Czyli nie wolno jeździć
<laughs> Według pani trzeba czekać, aż zrobią drogę rowerową, inaczej nie wolno jeździć. No <laughs> to jest znajomość przepisów i filozofia tych posiadających prawo jazdy.
jezdnią, tak? Nie wolno jeździć jezdnią, tak?
No ale to jest moje bezpieczeństwo, a nie pani, no to co pani do tego?
Ale moje, bo ja
No, ja jej zagroziłem, jej bezpieczeństwu. Już myślałem, że o mnie się martwi, ale nie, jej bezpieczeństwo zostało tutaj zagrożone. Nie wiem w jaki sposób, to już tak.
Ale no wolno mi jeździć jezdnią, czy nie wolno? Nie wolno.
Może.
No nie wiem, zobaczymy, co policja na to, bo jest nagrane wszystko, jak pani trąbi.
I zaraz tutaj. No tutaj następny. Następny baranek się odzywa, tam owieczka to za mało, jeszcze baranek jest potrzebny jak do kompletu.
A co blokuje? No zatrzyma! Trąbi na mnie, to stanąłem, żeby się zapytać. Trąbi na
No <laughs> taka jest dyskusja, to człowiek gada, a on dalej swoje.
mnie, to pytam. No mam. Co? No jak na mnie trąbi, no to muszę się dowiedzieć, o co chodzi, nie? Kurwa baran.
No i tutaj kawałek dalej zjeżdżam na lewy pas, bo te dwa zablokowali. No i znowu następnemu się coś nie podoba. No, zobaczymy, czy widać rejestrację. PZ 920XA. Jakaś Toyota. No nie dość, że wyprzedza bez zachowania odstępu, to jeszcze trąbi człowiekowi nad uchem. Ale tu chyba jeszcze nie koniec baraństwa. To tutaj ci się coś tam darli, nie wiem czy na mnie, ale na to wyglądało, bo akurat w momencie, gdy przejeżdżałem. Czyli no to nawet robotnikom drogowym też się rowery na drodze nie podobają. I muszą się wydzierać. No oczywiście nie wiem, jak ci idioci sobie wyobrażają, że ja mam to usłyszeć. No ale to już tam kto baranka zrozumie. No nie wiem, może inny baranek. No tutaj mamy to baraństwo. Stoją blisko siebie, więc no chyba to nie na siebie się wydzierają.
Ale tam, no ale no mówię, no te <laughs> co oni tam mają w głowie, to tego nie wiadomo. No niestety kolejne baranki już się nie nagrały, w drodze powrotnej jeszcze było, też był wysyp. No przede wszystkim chyba był jakiś karambol, no tak jeżdżą ci mistrzowie kierownicy. No. Trąbią na innych, tam będą się wymądrzać, no a potem płaczą. W każdym razie jak wracałem, to tu <laughs> stało kilka samochodów. No też mniej więcej w tym miejscu, tylko że ich było znacznie więcej, więc nie wiem, czy nie doszło do jakiegoś <laughs> właśnie karambolu, była jakaś laweta. No tak jeżdżą ci mistrzowie kierownicy, ci, co mają te prawo jazdy. No dobra, reszta się nie nagrała, to będziemy kończyć. No mam nadzieję, że to nie jest otwarcie sezonu barańskiego, tylko jakiś tam, no mówię, może wpływ tej krwawej niedzieli sprzed tam 3 dni w tej chwili już. No ale no jak tak <laughs> dalej ci wybrańcy narodu będą postępowali, no to może być, obawiam się, że będzie jeszcze gorzej.